Cześć, witajcie w filmie informacyjnym, jeśli chodzi o War Room. Więc pokażę wam, jak to działa mniej więcej. Wiele, wiele osób mnie pytało na Skype'ie, jak to działa, jak się to można tam dostać. Więc może zacznijmy od tego, jak tam się dostać. Jeżeli nie wylosowało was, no to po prostu sobie nie pogracie w becie. Przynajmniej jak na razie. No nic nie poradzę, że tak akurat się stało. Mnie wylosowało, nie wiem jakim cudem, bo taki nobek jak ja się dostał do bety War Rooma, to już normalnie się dziwię. Ale cóż, dobra, tak więc centrum decyzyjne. Oczywiście na angielskiej wersji będzie The War Room. Klikamy sobie elegancko. No i widzicie, o co chodzi. Ja tu już sobie kliknąłem, właśnie przed chwilą grałem. O co chodzi? Jeżeli się dostaniecie, pojawia się załóżmy, że pulpit i spyta was, w jakiej nacji chcecie brać, po jakiej stronie w wojnie chcecie brać udział. Możecie wybrać Royal albo National oczywiście. I oczywiście będą zaraz pytania, czy jeżeli wybierzecie jedną nację, czy już to tak zostanie. Do tej wojny zostanie. Jeżeli się skończy wojna, na przykład przegracie albo wygracie, możecie wybrać inną nację i zabawa się zaczyna od początku. O co chodzi? Jak widzicie, tutaj są takie plasterki. To są pola bitwy. Jak to działa? Wygrywa ta drużyna, która dotrze do flagi przeciwnika. Jak widzicie, to są plaster. Jak sobie najedziemy na taki plaster, widzicie HP. O, coś mi się tutaj pyta, jeju. Jak sobie najedę na pola nacjonalusów, widzę, ile mniej więcej potrzeba VP, HP, albo no, punktów, żeby przejąć te pole. No ja sobie wybrałem te pole, bo tutaj, jak widzicie, już połowę nam... No, w każdym razie ja się na tym nie znam, powiem wam. Na pewno jest wiele innych osób, którzy wam powiedzą więcej na ten temat. Tak naprawdę to ja się nauczyłem mniej więcej ogarniać to przez to, że po prostu jeden raz sobie zagrałem, kliknąłem coś tutaj, przez przypadek wszedłem do gry i mi się udało coś tam skumać, o co chodzi. I no teraz nie będę wam pokazywał, jak to wygląda. A może wam pokażę? No nie, mniej więcej wynik bitwy. Tutaj zbieracie swoje punkty. Gdy gracie w grze i wchodzicie do gry, zdobywacie punkty. Jeżeli gracie i walczycie w bitwie jakiejś, to Zdobywacie punkty właśnie do tej bitwy. Oczywiście ta drużyna, która zdobędzie więcej punktów, wygrywa i przyjmuje pole, no i tak to mniej więcej działa. Mam nadzieję, że wszystko rozumiecie, wiem, że mówię chaotycznie, ale sami rozumiecie, dawno nie nagrywałem dla was filmów. Niedługo filmy się pojawią, jeśli chodzi o filmy, ale wątpię, żeby tak szybko. No i co? To mogę kliknąć sobie graj teraz, czyli ruszaj do bitwy. Oczywiście za bitwy wygrane lub przegrane, albo za udział w bitwie, są nagrody. Już wam pokazuję, jak wyglądają nagrody. Ja ostatnio, wczoraj brałem udział w wojnie. Srebrną nagrodę otrzymałem, a w niej oczywiście przegrałem, dlatego 300. Jakbym wygrał, to chyba byłoby 1000 chyba VP. Nagrodą jest VP, jak na razie widzę. O, potwierdzam. Za udział w bitwie też dostajecie VP. Ale tu w zależności jak dobrze graliście, z czego co mi się wydaje. No i widzicie, mam tutaj łupy wojenne z jedną gwiazdką. Za uczestnictwo. Zobaczymy za uczestnictwo, ile idzie VP. 20. Potwierdzam. O, jakieś Skype'y mi się tutaj wyświetlają. Powrót do nagród. A zobaczymy jeszcze za udział, ile się dostaje. Chyba też 20. Nie, za wygraną chciałem sprawdzić. Chyba też 20. A nie, za wygraną 50, a za udział 20 VP. No to fajnie. Jak widzicie, można sobie trochę VP pozbierać. O, już to też sobie otworzę kiedy indziej. Tak więc zobaczymy może w grze, jak to wygląda. Już wam tu przeciągam ładnie, żebyście wszystko widzieli mniej więcej. Pięknie. Misja dzisiaj jest misja dzienna, dobra. Sobie wezmę za to. Dobra, graj. Dobra, to widzimy się pod koniec rundy i zobaczycie, jak to wygląda tabela pod koniec rundy. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Okej, już jestem. W tym momencie przegrałem rundę, ale to się nie liczy. Liczy się tylko jedno, że jest koniec rundy i będzie nowa tabela. Jak widzicie, to jest nowa tabela wyników. I tu mamy punkty w ataku. Jak widzicie, jeszcze trochę nam brakuje, żeby przejąć to pole. Tablica oczywiście wyników. Mam miniaturkę też, co się dzieje na wojnie. Tablica wyników osobistych. Ten, kto bierze udział w War Roomie, jak widzicie, ma swoje Takie odznaki jakby niebiesko-czerwone. Też mam taką oznakę. Tablice, statystyki wojenne też są nowe oczywiście. Powiem wam, że mi się bardziej podoba, trochę bardziej tak ogarnięcie jest. Tylko że jak tutaj siedzicie, to czas leci i jakbyście grali. Tylko że was nie zabiją. No i to mniej więcej tak wygląda War Room. Tak więc po prostu klikacie tam, że chcecie brać udział w bitwie. I jak gracie, po prostu nabija wam punkty i pokazuje wam właśnie takie okienko, jaki jest status bitwy, czy tam wojny. Bitwy i wojny oczywiście. No, tak więc to chyba było na tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to odpiszę wam w komentarzach. Tak więc pozdrawiam i cześć!